Pan z wami. Początek Ewangelii według świętego Marka. Początek Ewangelii Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, jak jest napisane u proroka Izajasza. Oto ja posyłam wysłańca mego przed Tobą, on przygotuje drogę Twoją. Głos wołającego na pustyni: przygotujcie drogę Panu, prostujcie dla Niego ścieżki. Wystąpił Jan Chrzciciel na pustyni i głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów. Ciągnęła do niego cała judzka kraina oraz wszyscy mieszkańcy Jerozolimy i przyjmowali od niego chrzest w rzece Jordan, wyznając swoje grzechy. Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder. Nażywił się szarańczą i miodem leśnym. I tak głosił: idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien, aby schyliwszy się, rozwiązać rzemyk u jego sandałów. Ja chrzciłem was wodą, on zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym. Oto słowo Pańskie. Umiłowani w Panu siostry i bracia, uczestniczę we wspólnocie Kościoła. To hasło roku kościelnego, który rozpoczął się w zeszłą niedzielę, w pierwszą niedzielę Adwentu. Nas informować o tym będzie baner, który wisi u nas w kościele i który to hasło nieustannie będzie nam przez ten rok przypominał. I będzie zachęcał nas do tego, byśmy właśnie uczestniczyli we wspólnocie Kościoła. W centrum tego baneru znajduje się krzyż i wierni, którzy otaczają ten krzyż, bo jest on znakiem naszej wiary. Uczestnictwo we wspólnocie Kościoła to przede wszystkim właśnie wyznanie wiary, a wyznanie wiary związane jest właśnie ze znakiem krzyża. Ten znak krzyża jest po prostu najprostszym wyznaniem naszej wiary.
Wokół znajdujemy symbole siedmiu sakramentów świętych, bowiem, jak sami doskonale wiemy, człowiek uczestnicząc w życiu Kościoła, uczestnicząc w życiu wspólnoty całego Kościoła, uczestniczy w sakramentach świętych właśnie. Przypomnijmy słowa teologa niemieckiego Karola Rahnera, który mówił, że właśnie życie człowieka wierzącego podzielone jest na kilka etapów, które tworzą właśnie sakramenty święte, jak chrzest, bierzmowanie, małżeństwo czy kapłaństwo. A te etapy, można powiedzieć, połączone są pozostałymi sakramentami, czyli pokutą, Eucharystią i namaszczeniem chorych. W ten sposób człowiek najpełniej, można powiedzieć, uczestniczy we wspólnocie Kościoła, żyjąc sakramentalnie. Gdy gdzieś opuszczamy sakramenty święte, gdy zaniedbujemy sakramenty święte, można powiedzieć, że gdzieś opuszczamy wspólnotę Kościoła. Nie chcemy chrzcić dzieci, nie chcemy przystąpić do sakramentu bierzmowania, nie chcemy wchodzić w związki małżeńskie, czy też właśnie nie chodzimy do kościoła na mszę świętą, nie spowiadamy się, gdzieś z dystansem traktujemy duchownych, gdzieś nie, nie mamy do nich zaufania. Wówczas gdzieś to nasze życie we wspólnocie Kościoła oddala się. A przecież właśnie to te sakramenty są najlepszym świadectwem tego, że uczestniczę we wspólnocie Kościoła. Jeżeli zastanawiamy się czasami, w jaki sposób mamy uczestniczyć w życiu Kościoła, to właśnie żyjąc sakramentalnie, przyjmując sakramenty święte. To jest coś, co tworzy nasze uczestnictwo we wspólnocie Kościoła. A Chrystus dał nam sakramenty właśnie, żeby dzięki, nie, dzięki nim człowiek mógł iść tą drogą, którą Chrystus nam daje. A Chrystus sam mówi: ja jestem drogą, ja jestem prawdą, ja jestem życiem.
Gdy wyruszamy tą drogą, to właśnie idziemy drogą sakramentalną. Stąd też to wołanie świętego Jana Chrzciciela: przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. To w ten sposób, żyjąc sakramentalnie. Również gdy przyjrzymy się, gdy podejdziemy bliżej pewnie tego banera, będziemy mogli zobaczyć, że na dole jest wypisanych pięć przykazań kościelnych. Pewnie wielu z nas jeszcze tych nowych przykazań kościelnych tak dobrze nie zna, bo od paru lat raptem one gdzieś są w życiu Kościoła obecne. Właściwie prawie są takie same jak poprzednie, jednakże inaczej położone są akcenty na różne sprawy. Ale właśnie może warto je przypomnieć. W niedzielę i święta nakazane uczestniczyć we mszy świętej i powstrzymać się od prac niekoniecznych. Przynajmniej raz w roku przystąpić do spowiedzi świętej. Przynajmniej raz w roku na Wielkanoc przyjąć komunię świętą. Zachowywać nakazane posty i wstrzemięźliwość od pokarmów mięsnych, a w czasie Wielkiego Postu powstrzymać się od udziału w zabawach. I wreszcie troszczyć się o potrzeby wspólnoty Kościoła. Gdy czytamy te pięć przykazań kościelnych, wówczas zauważamy, że gdzieś one również nawiązują do życia sakramentalnego. Gdzieś wzywają nas do uczestnictwa we mszy świętej, do spowiedzi świętej, a więc te sakramenty, które gdzieś łączą te pozostałe sakramenty święte. Ale one wnoszą jeszcze jeden pewien element naszego uczestnictwa we wspólnocie Kościoła. To te uczynki pokuty: modlitwa, post i jałmużna. Można powiedzieć, bez tych, bez tych uczynków pokuty nasze, nasze uczestnictwo we wspólnocie Kościoła, Kościoła jest niemal niemożliwe. By rzeczywiście towarzyszyły nam te uczynki. Modlitwa przede wszystkim. A więc ta nasza osobista relacja z Panem Bogiem. Wczoraj uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny. Jeżeli ktoś był na mszy świętej, mógł usłyszeć w Ewangelii zwiastowanie pańskie. To ten właśnie dialog Archanioła Gabriela z Maryją, który jeszcze usłyszymy w tym adwencie.
Ale to dialog, który przede wszystkim jest tą rozmową Maryi z Panem Bogiem. Ona została przez świętego Łukasza nagłośniona i wszyscy ją znamy, ale to jest przecież taka sama modlitwa, jaką wielu z nas klęka i rozmawia z Panem Bogiem. Pan Bóg przemawia gdzieś do nas przez jakieś dobre natchnienia, my gdzieś odpowiadamy Mu, gdzieś dzielimy się troskami, które gdzieś w naszym życiu mamy, jakiś lęk, jakieś obawy co do spodziewanej przyszłości. A więc modlitwa jest tym, co gdzieś wprawia, że jesteśmy w tej relacji głębokiej z Panem Bogiem. To ona będzie potem właśnie gdzieś nas pchała do życia sakramentalnego. Kolejny to post. Właśnie czwarte przykazanie kościelne o tym mówi, przypomina nam, żeby zachować posty i wstrzemięźliwość od pokarmów mięsnych, którą mamy najczęściej w piątki. A w czasie Wielkiego Postu powstrzymać się od zabawy. A więc, żeby nasze życie chrześcijańskie cechowała jakaś asceza. To niemodne słowo, które jednak wpływa, że człowiek potrafi zrezygnować z czegoś dla czegoś większego, dla czegoś lepszego. No i wreszcie jałmużna, o której wspomina pier- piąte przykazanie, troszczyć się o potrzeby wspólnoty Kościoła. Sami słyszymy teraz, jak wiele akcji w tym czasie Adwentu jest przeprowadzanych, czy przez Caritas, przygotuj tutkę, czy też właśnie tak pomagam. Można podzielić się w sklepach jeszcze dzisiaj właśnie produktami z najuboższymi. Można <clears throat> również w jakiś sposób wspomóc najuboższe dzieci, kupując świece Caritasu. Można również wesprzeć Kościół na wschodzie. Można wesprzeć również swoją parafię. To właśnie jałmużna, która gdzieś jest obecna w życiu wspólnoty Kościoła, w naszym życiu. Bez ducha jałmużny trudno sobie wyobrazić, byśmy właśnie uczestniczyli we wspólnocie Kościoła. I zobaczmy, siostry i bracia, to hasło roku, który będziemy przeżywali w tym roku, koresponduje z dzisiejszą Ewangelią.
Otóż w dzisiejszej Ewangelii widzimy ekscentrycznego człowieka, Jana Chrzciciela, ubranego w sierść z wielbłąda, mm, przepasanego pasem, karmiącego się szarańczą, miodem leśnym, a więc człowieka, który, którego gdybyśmy spotkali na swojej drodze, na pewno byśmy uznali za jakieś dziwadło. Tymczasem słyszymy w Ewangelii, że on gromadzi w sobie całą ziemię judzką. I co więcej, nie czyni jak Chrystus żadnego, żadnych cudów, a jednak ludzie do niego przychodzą. Do czego nawołuje Jan Chrzciciel w dzisiejszej Ewangelii? On właśnie mm, nawołuje do tego, byśmy uczestniczyli w życiu Boga. To znaczy, byśmy przyjęli chrzest nawrócenia, czyli byśmy się nawrócili do Boga. Co więcej, mówi również w dzisiejszej Ewangelii, byśmy nie tylko przyjęli ten chrzest, ale również żałowali za swoje grzechy. Również prostowali drogę Panu, byśmy przyjęli Pana, który, który nadchodzi. Byśmy uczestniczyli w życiu Bożym. A jednocześnie święty Jan, Ewangel- święty Jan Chrzciciel ma tą gorzką, gorzką prawdę, zna tę gorzką prawdę o sobie. Mówi bowiem, jam głos wołającego na pustyni. Głos wołającego na pustyni. To tak jakby wyszedł na pustynię pełną piachu i mówił kazanie do piasku. I nikt go nie słuchał. Bowiem takie wrażenie właśnie ma święty Jan Chrzciciel, że z jednej strony głosi chrzest nawrócenia, wzywa do nawrócenia, chrzci, a jednocześnie jak gdyby mm, ludzie tego nie rozumieją, co głosi. W podobnej sytuacji widzimy Kościół, który nieustannie głosi nawrócenie, nieustannie wzywa do nawrócenia, a jednak dzisiaj wielu ludzi patrzy na Kościół jak na takie dziwadło właśnie, jak coś, co nie pasuje do współczesnej rzeczywistości. I jak tu uczestniczyć w życiu w Kościoła? Tym bardziej właśnie Kościół zachęca nas, byśmy w tym czasie, ten rok, podjęli takie przemyślenie, jak ja uczestniczę w życiu Kościoła. I czy wierzę właśnie, że ten Kościół gdzieś Chrystus sam założył i chce, byśmy w tym Kościele i przez Kościół zostali zbawieni. Amen.